Cukierek
czy psikus?
Nie jeden z nas dziś wieczorem usłyszy to zuchwałe pytanie zadane przez dzieci. Mamy Halloween! Z okazji Halloween w sklepach pojawiły się kolorowe słodycze o fantazyjnych kształtach szkieletorów, duchów i innych wymyślnych straszydeł. Niech nie zwiodą Was te kolory i te wymyślne kształty. Kupując cukierasy dla naszych milusińskich poszukiwaczy skarbów, zwracajmy uwagę na skład i pochodzenie słodyczy. Wybierajmy świadomie produkty o najwyższej jakości, z czytelną etykietą, najlepiej oparte na naturalnych składnikach. To gwarancja bezpiecznej zabawy. Prawidłowe oznakowanie jest szczególnie istotne dla produktów przeznaczonych dla dzieci, ponieważ mogą zawierać one składniki, np. barwniki syntetyczne, które mogą być szkodliwe. Czytajcie więc uważnie etykiety i cieszcie się. Nawet wśród słodyczy mogą znaleźć się straszydła, ale niech będą to produkty najwyższej jakości. Życzymy Wam straszliwie fajnego halloweenowego wieczoru.